Jesień dla człowieka, dla normalnego człowieka jest tym, czym dla mężczyzny w starszym wieku nagle wybijające się pod gardle. Człowiek sobie żyje, nie ma, nagle patrzy, pach jest. Jest i nie da się tego ukryć, da się wyczuć, ale po co? I tak wszystko jest jasne. I za chwilę wejdzie Darek, który zaśpiewa o jesieni. Darek nie powinien śpiewać. Zobaczycie to od pierwszych sekund. Już słyszycie, od pierwszych sekund. Ten kozi ryk, ten nikomu niepotrzebny kozi ryk, jednak będzie opowiadał o rozpaczy związanej z jesienią. No i odgadnij.
Poszedłem z psem na spacer do parku, by bawić się z nim. Tfu, tfu, podaj kija. Coś dźgnęło mnie w serca zakamarku. To jesień, to jesień, to jesień, zimna i śliska, niczym żmija. Co roku pełza w moje życie, nie czeka nigdy na moje proszę. Dlaczego tu leje, a nie w Madrycie? Przez nią muszę nosić gumowe gacie, przepraszam, kalosze. O, ty jesienio, ty niedobra, ty! O, mogłabyś do domy i nie wrócić. O, jesteś tak potrzebna, jak gdzieś wroga ty. Tak bardzo bym chciał cię skrócić i wyrzucić. All I need is